Tajemniczy superbohater. Misja w szkole. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby to było mieć supermoce? Olek, ośmioletni chłopiec, nigdy się nad tym nie zastanawiał. W rzeczywistości Olek był znany ze swojego lenistwa. Nie chciało mu się wstawać z łóżka, odrabiać lekcji, ani pomagać rodzicom. Wszystkie te zadania wydawały mu się nudne i męczące. Jego rodzice musieli go stale kontrolować, a on i tak zawsze próbował unikać obowiązków. Pewnego dnia, gdy Olek wracał ze szkoły, zauważył coś dziwnego na podwórku. Była to mała, błyszcząca kula, która wydawała się pulsować delikatnym światłem. Olek podszedł bliżej i ostrożnie ją podniósł. W momencie, gdy dotknął kuli, poczuł dziwne mrowienie w dłoniach. Kula nagle zniknęła, a Olek poczuł, jakby coś w nim się zmieniło. Następnego dnia w szkole Olek zauważył, że coś jest inaczej. Podczas lekcji matematyki, gdy nauczycielka poprosiła go o rozwiązanie trudnego zadania na tablicy, Olek poczuł, jakby jego umysł pracował szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Rozwiązał zadanie w mgnieniu oka ku zdumieniu całej klasy. Po szkole Olek postanowił przetestować swoje nowe umiejętności. Okazało się, że potrafi biegać szybciej, skakać wyżej i myśleć szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Miał supermoce. Jednakże, mimo swoich nowych zdolności, Olek wciąż był leniwy. Myślał, że skoro ma supermoce, to nie musi się starać. W szkole zaczął unikać trudnych zadań, licząc na to, że jego moce załatwią wszystko za niego. Niestety szybko przekonał się, że to nie działa w ten sposób. Pewnego dnia, podczas ważnego sprawdzianu, Olek poczuł, że jego moce go zawodzą. Zadania wydawały się trudniejsze niż zwykle, a on nie mógł się skupić. Zrozumiał, że same moce nie wystarczą, jeśli nie będzie się starał i pracował nad sobą. Olek był załamany. Czuł, że zawiódł siebie i swoich rodziców. Nie wiedział, co robić. Wtedy przypomniał sobie słowa swojej babci. Prawdziwa siła nie tkwi w mocach, ale w sercu i umyśle. Postanowił, że musi zmienić swoje podejście. Następnego dnia Olek zaczął od małych kroków. Postanowił, że będzie pomagał rodzicom w domu, odrabiał lekcje na czas i starał się być lepszym uczniem. Jego moce zaczęły działać lepiej, gdy połączył je z ciężką pracą i determinacją.
Wkrótce Olek stał się wzorem do naśladowania dla swoich kolegów. Pomagał im w nauce, organizował wspólne projekty i zawsze był gotów do działania. Jego supermoce, połączone z pracowitością, uczyniły go prawdziwym bohaterem w oczach innych dzieci. Olek zrozumiał, że prawdziwe moce to nie tylko te nadprzyrodzone, ale także te, które tkwią w każdym z nas. Determinacja, pracowitość i chęć pomagania innym. Dzięki temu stał się nie tylko lepszym uczniem, ale także lepszym człowiekiem. Historia Olka pokazuje, że każdy z nas ma w sobie potencjał do bycia bohaterem. Ważne jest, aby nie unikać trudności, ale stawić im czoła z determinacją i pracowitością. Dzięki temu możemy osiągnąć więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Tajemniczy superbohater. Misja w szkole. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakby to było mieć supermoce? Olek, ośmioletni chłopiec, nigdy się nad tym nie zastanawiał. W rzeczywistości Olek był znany ze swojego lenistwa. Nie chciało mu się wstawać z łóżka, odrabiać lekcji, ani pomagać rodzicom. Wszystkie te zadania wydawały mu się nudne i męczące. Jego rodzice musieli go stale kontrolować, a on i tak zawsze próbował unikać obowiązków. Pewnego dnia, gdy Olek wracał ze szkoły, zauważył coś dziwnego na podwórku. Była to mała, błyszcząca kula, która wydawała się pulsować delikatnym światłem. Olek podszedł bliżej i ostrożnie ją podniósł. W momencie, gdy dotknął kuli, poczuł dziwne mrowienie w dłoniach. Kula nagle zniknęła, a Olek poczuł, jakby coś w nim się zmieniło. Następnego dnia w szkole Olek zauważył, że coś jest inaczej. Podczas lekcji matematyki, gdy nauczycielka poprosiła go o rozwiązanie trudnego zadania na tablicy, Olek poczuł, jakby jego umysł pracował szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Rozwiązał zadanie w mgnieniu oka ku zdumieniu całej klasy. Po szkole Olek postanowił przetestować swoje nowe umiejętności. Okazało się, że potrafi biegać szybciej, skakać wyżej i myśleć szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Miał supermoce. Jednakże, mimo swoich nowych zdolności, Olek wciąż był leniwy. Myślał, że skoro ma supermoce, to nie musi się starać. W szkole zaczął unikać trudnych zadań, licząc na to, że jego moce załatwią wszystko za niego. Niestety szybko przekonał się, że to nie działa w ten sposób.
Pewnego dnia, podczas ważnego sprawdzianu, Olek poczuł, że jego moce go zawodzą. Zadania wydawały się trudniejsze niż zwykle, a on nie mógł się skupić. Zrozumiał, że same moce nie wystarczą, jeśli nie będzie się starał i pracował nad sobą. Olek był załamany. Czuł, że zawiódł siebie i swoich rodziców. Nie wiedział, co robić. Wtedy przypomniał sobie słowa swojej babci. Prawdziwa siła nie tkwi w mocach, ale w sercu i umyśle. Postanowił, że musi zmienić swoje podejście. Następnego dnia Olek zaczął od małych kroków. Postanowił, że będzie pomagał rodzicom w domu, odrabiał lekcje na czas i starał się być lepszym uczniem. Jego moce zaczęły działać lepiej, gdy połączył je z ciężką pracą i determinacją. Wkrótce Olek stał się wzorem do naśladowania dla swoich kolegów. Pomagał im w nauce, organizował wspólne projekty i zawsze był gotów do działania. Jego supermoce, połączone z pracowitością, uczyniły go prawdziwym bohaterem w oczach innych dzieci. Olek zrozumiał, że prawdziwe moce to nie tylko te nadprzyrodzone, ale także te, które tkwią w każdym z nas. Determinacja, pracowitość i chęć pomagania innym. Dzięki temu stał się nie tylko lepszym uczniem, ale także lepszym człowiekiem. Historia Olka pokazuje, że każdy z nas ma w sobie potencjał do bycia bohaterem. Ważne jest, aby nie unikać trudności, ale stawić im czoła z determinacją i pracowitością. Dzięki temu możemy osiągnąć więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy.